To nie należy wstydzić się bólu. Należy nauczyć się płakać, poznać smak łez. Chodzi tu o to, że najgłębsze społeczne odcienie namiętności, próżność, prawowitość, wyrafinowane okrucieństwo. Poczucie odpłaty.
Jeśli to pani pomoże, kocham panią.
Leżałam w łóżku z pewnym mężczyzną, który był jak zwierzę. Oddawałam mu się wiele razy, ale moje ciało było całkowicie nieczułe i nie mogłam się rozgrzać. W przerwach palił Virginię, marynarz. Kochałam pana w każdej godzinie spędzonej wśród tych tapet i byłam dzięki temu tak zapamiętała, że on uważał to za miłość. Próbował mnie powstrzymywać, zasypiałam w ciemności.
Jeśli to pani pomoże, kocham panią.
Może powinnam zejść do wody, ale tego nie potrafię. Serce, którego nie można uciszyć. Wszędzie jestem tylko połową. Nie kocham tak, że to tylko próżność.
Chodźmy stąd, robi się chłodno.
Ale liście są ciepłe i chronią nas przed niebem. Nie pójdę z panem.
Powinna pani zawsze trzymać głowę pod pachą mężczyzny, obojętnie jakiego.
Jestem dla pana niczym.
Nie może pani żyć samotnie.
Jakże podobne to jest do ofiary.
Pobiegła pani jak wściekła suka w gęstwinę. Jak wściekła suka wybiega pani z niej.
Jestem zawsze taka, jak pan mówi. Kocham pana. Kocham jak wściekła suka. Dlaczego mi nie pomogłeś, George? Myślę, że jesteś ślepy, skoro nie widzisz, jak przegrywasz.
Szlink napluł jej w twarz.
Dzień dobry, dzień dobry.
Teraz podcięcie gardła, otwarcie arterii, zbierają do blaszanej miski krew, głęboka rana w podgardle. Postąpili tak, jak trzeba. Ja się na to dawno zgodziłem. Ja chciałem.
No to powiedz coś o tym Paryżu. Jak tam było?
Bardzo fajnie było. Paryż jest przepiękny. Super. I ja poznałam nowych ludzi, tak?
A byłaś na wieży Eiffla? Byłaś?
Nie byłam. Na wieży Eiffla nie byłam.
A brakowało ci mnie?
No przecież wiesz.
Powiedz. Powiedz to.
Ale co?
No.
Um, brakowało mi ciebie.
Może będę chodził z takim identyfikatorem.
Mm.
Będzie śmieszne.